Dzień dobry, witamy serdecznie w kolejnym odcinku.
Siemanko, siemanko.
Siemanko.
Pozdrawiamy na początku miłego piątku. Dzisiaj dość taki kontrowersyjny temat. Ostatnio sobie z chłopakami siedzieliśmy przy piwku i zauważyliśmy, że sporo takich opinii w internecie się pojawia. Nawet kilka komentarzy kiedyś było pod naszymi filmami, że ludzie, którzy pracują za granicą, to zazwyczaj są nieudacznicy, którym się nie udało w Polsce i dlatego wyjechali za granicę. I pomyśleliśmy, że się po prostu do tego odniesiemy. Nie wiem, skąd jest taka opinia, owszem, dużo ludzi ucieka z Polski przed jakimiś wyrokami, przed nakazami sądowymi, przed długami, przed alimentami. No są tacy ludzie, ale jest też masa normalnych, porządnych ludzi. Na początku chciałem podkreślić, że ludzie emigrowali i wyjeżdżali w poszukiwaniu lepszego bytu od zawsze. 10 lat temu, 100 lat temu, 1000 lat temu i 10 tysięcy lat temu. Emigracja jest od zawsze i to jest naturalna rzecz na świecie, że człowiek się przemieszcza i szuka dla siebie lepszego życia. Także pomyślałem, że po prostu opowiemy, jak to było na początku, jak my wyjechaliśmy. I może ja zacznę pierwszy, Adrian drugi i Juniorek trzeci.
Dobrze.
Także słuchajcie, jak wyglądało to u mnie, że czy mi w Polsce nie wyszło, ocencie sami. Przełom roku 2006-2007, jestem po szkole, wiadomo, szybko szkołę chciałem zacząć i wejść w te dorosłe życie, nie? I najpierw tak o, pojechałem z ojcem do Włoszech na jabłka na sezon 6-7 tygodni. Pracowałem tam dzień, dzień od poniedziałku do niedzieli, bo tam się pracowało, tam się jechało typowo na zarobek. Ja jechałem tam zarobić jak najwięcej kasy i wrócić z tą kasą do Polski. I wtedy była moja pierwsza styczność taka właśnie z zagranicą, z euro, z inną walutą. Pierwsza moja taka styczność była, nie? No i ja pracowałem tam 6 czy 7 tygodni i te pieniądze, co przywiozłem, to po prostu było ich tyle, że w Polsce bym musiał na tamten okres pracować pół roku. To był 2006 rok chyba, o ile dobrze pamiętam.
Ojej.
No i co? Pieniążki fajnie się zarobiło, ale no wiadomo, młody chłopak, wziąłem taką kanapkę do ręki 2-3 tygodnie i było po pieniądzach, nie? Imprezy, balety, wiadomo.
No tak.
Później trafiła się okazja, że pojechaliśmy z kolegami do Anglii. W Anglii byłem 2 tygodnie bezdomny, bo pojechaliśmy w ciemno, kupiliśmy tylko sobie bilety w jedną stronę autobusem. Do domu się dzwoniło, że jest wszystko ok, że mamy pracę. Szukaliśmy pracy, nie wyszło nam, zraziłem się trochę, wróciłem. Po 2 tygodniach wróciłem z Londynu. Bez pracy, bez pieniędzy, głodny, brudny i tak dalej. Kiedyś może zrobię nawet o tym odcinek, bo to ciekawy temat. I co? No i następnie, no co? No trzeba zacząć szukać pracy w Polsce, tak? A w międzyczasie, rok wcześniej, rodzice mojego przyjaciela pracowali za granicą i on wyjechał tam z całą rodziną i on był już w trakcie załatwiania mi pracy w Holandii, z tym, że on miał czerwony paszport, bo oni mieli tam korzenie niemieckie, a w Holandii tak na normalny dowód było można pracować od 2007 roku, od maja, wtedy co ja przyjechałem.
Mhm.
No to ja się podjąłem pracy, żeby szukać w Polsce, nie? Wiadomo, trzeba dorosłe życie, trzeba coś zarobić, nie? U mamy siedziałem na garnuszku do 20 roku życia, trzeba w końcu zacząć zarabiać hajs. No i słuchaj, ojciec mi podsunął ogłoszenie, że jest oferta pracy w Kauflandzie. No to ja wbijam na tą rozmowę taką pierwszą kwalifikacyjną, tak? Dobrze mówię?
No, no.
Tak.
Na tą pierwszą taką rozmowę, nie? Wbijam, siedzi gościu, typek w okularkach, nie? Ja mówię, że byłem we Włoszech, byłem w Anglii, mnie wyszło, że chciałbym spróbować w Polsce. Praca na rozładowanie towaru. Rozkładasz tam słoiki z fasolą, z bigosem na dżem, a dżem przenosisz na fasolę. Nie wiem, po co tak było. Kumpel mi gadał, że to jest taki chwyt reklamowy, że jak pomieszasz produkty, ludzie nie będą mogli znaleźć tego, co chcą, gdzie było wcześniej i po drodze kupią coś innego. Nie wiem, ile w tym jest prawdy, ale to nie o to chodzi.
Aha.
No i co? Jest ta rozmowa. I gościu mnie pyta, jakie wykształcenie, jakie to, czy mam maturę, nie? Ja mówię, nie, że matury nie mam. On mówi, no wie pan, bez matury. Ja tak siedzę i sobie myślę w duchu, mówię, kurwa, prezydent Polski Lech Wałęsa po zawodówce, on na rozkładanie jakichś słoików się mnie pyta, czy ja mam maturę, nie?
To jest właśnie.
No tak.
Z wielką łaską mnie przyjął. Przyjął mnie z wielką łaską na pierwszy dzień próbny. Ja wbijam, pracowałem o 22 jakoś 30 do 6 rano na nockę. Rozładowywuję sobie ten towar, układam po półkach, pracuję i patrzę tam gdzieś, kolesia swojego spotkałem z gimnazjum, z którym chodziłem do gimnazjum, ziomka po prostu.
No, no.
I zacząłem z nim gadać, co się okazało, on już pracuje tam rok, nie? Ja do niego mówię, słuchaj stary, jak tu się w ogóle wychodzi z zarobkami? Bo ja byłem pierwszy dzień, jeszcze nie wiedziałem. On do mnie mówi, no, że za nockę, to był 2006 rok, że za nockę tak na czysto wychodzi 37 zł na rękę. 2006 rok, wtedy się zarabiało mało, ale bez przesady, nie?
No tak, no.
Jak ja to usłyszałem, mówię, co? On mówi, 37 zł. To ja się obróciłem, bo ja poszedłem na jakiś opuszczony zakład z kumplami, złomu nakradłem i miałem 5 razy więcej w godzinę. To ja się obróciłem i stamtąd wyszedłem i mówię, nie, nie będę pracował za 37 zł za noc.
No.
I później dostałem telefon do Holandii, że jest okazja. I na ten moment po prostu była to najlepsza decyzja w moim życiu, jaką mogłem wybrać, wyjeżdżając do Holandii. Wyjechałem. Pierwsza moja praca, miałem jakoś 7 euro brutto, bo mi się trafiło, że nie byłem na wiekówce akurat. I wtedy były niskie stawki, miałem 7 euro brutto, ale summa summarum, ja po 2 godzinach pracy w Holandii w 2006 roku zarobiłem więcej niż w Polsce przez całą noc.
No, no tak jest.
Więc czy ja jestem nieudacznikiem, czy mi się nie udało? Nie wiem. Wydaje mi się, że po prostu w Polsce nie ma takich warunków dla zwykłych ludzi, bo my jesteśmy zwykłymi szarakami. Ja nie będę was tu okłamywał, że nie wiadomo jaki bogaty będę i nie wiadomo jaki hajs zrobimy. Nie jesteśmy zwykłymi szarymi ludźmi, którzy pracują, biorą wynagrodzenie i chcą w miarę normalnie żyć. Dlatego siedzę tu w Holandii już 14 lat.
I czas leci.
Czas leci.
W Polsce się poprawiło, jest o wiele lepiej, ale tak jestem przyzwyczajony i związany z tym krajem, że ciężko mi go teraz opuścić, żeby wrócić do Polski. Na dzień dzisiejszy zostaje. Tyle.
Coś.
A takie komentarze typu, że ktoś wyjeżdża, bo mu się nie udało w Polsce, bo to po prostu jest gówno prawda, nie? Bo dużo jest ludzi tutaj, którzy osiągnęli ogromny sukces, a nie każdy jest urodzony i stworzony, żeby osiągnąć sukces. Są różni ludzie.
Dokładnie.
Ja jestem zwykłym szarakiem, ja to wiem i jestem tego świadomy. Dlatego wam o tym mówię, nie? I teraz oddaję mikrofon Adrianowi.
Hello. Też zwróćcie uwagę na to, moi drodzy, że tak naprawdę to nie każdy też mieszka w mieście. Są miejsca, gdzie naprawdę jest ciężko o pracę, ciężko jest o ten zarobek, więc naprawdę no, nie ma innego wyjścia niż wyjazd na przykład za granicę. Ja znam osobiście bardzo dużo ludzi, którzy po prostu mieszkają na takich zadupiach, że naprawdę no nie ma pracy. I co zrobisz? Wyjedziesz do dużego miasta, a tam cię zjedzą kurwa jak pchłę. No to ewentualnie za granicę. Dużo ludzi takich znam, ja też tak wyjechałem, a wyjechałem z tego względu, bo też to było, ja przyjechałem rok wcześniej jak Spinki. Oczywiście po szkole na początku robiłem, bo ja ogólnie mam czeladnika, budowlańca ogólnie, więc robiłem na budowie, lubiałem tą pracę, ogólnie lubię takie rzeczy. Zresztą widzicie po filmikach. Robiłem długo na tej budowie, bo przerobiłem tam nawet półtorej roku, można powiedzieć. Ale naprawdę była praca bardzo ciężka. Od rana do wieczora jebałem, rozkładałem rusztowania na szóstym, siódmym piętrze w blokach. Naprawdę było ciężko. Od 6 rano zimą pamiętam, i jeszcze pamiętam wtedy to był grudzień, od 6 rano do 7, 8 na wieczór my pracowali, gdzie było taka warstwa lodu, kurde, na rusztowaniach. My walczyli, żeby zrobić tą robotę, bo niby terminy gonią i tego. Święta przyszły, no i wyobraźcie sobie, moi drodzy, że ten pracodawca, u którego my robili, wyciulał nas wszystkich. To była firma, naprawdę była bardzo duża firma. Były święta, wiecie jak ludzie czekają na pieniądze na święta, żeby prezenty kupić, żeby kupić jakieś jedzenie, żeby coś tego. Przyjechał, wysłał typa swojego jakiegoś podwładnego. Wyobraź sobie, że każdy dostał po 300 złotych. Ja jak na tą kopertę spojrzałem, mówię po 300 złotych jebania za cały miesiąc, reszta będzie później. I tej reszty miało 700 być, no to 1000 złotych od rana do wieczora na budowie w minusowej temperaturze, jebiesz, ujebany jesteś kurwa od stóp do głów.
No to mało.
Więc no wyjebane, no oczywiście wzięliśmy materiał, wszystko to co szło, pozabieraliśmy i na chatę, nie? Zatrudniłem, potem szukałem dalej pracy, też ciężko u mnie było z pracą, nie szło się tak łatwo dostać. Wszyscy oczywiście, wiadomo, wszyscy pracodawcy chcą brać na 1/4 etatu, bo to im się bardziej opłaca, wolą wziąć 10 osób, ale przez to, że tyle osób jest, to mnie miesięcznie wychodziło 400 zł, że zarobię na przykład w takim Pizza Hut, nie? 400-500 zł. To chodziłem w weekendy na przykład od 7 rano, na przykład do 10 na wieczór. I cały weekend, święta, nie święta, wiecie jak to w restauracjach. Ale przez to, że to 1/4 etatu, no to wypłata była taka, jakby mi ktoś w ryj szczelił, nie?
No właśnie.
No to nie oszukujmy się, a ja nie będę chodził po dwóch robotach, że będę miał jedną tu i z drugiej dupał do drugiej, żeby jakoś próbować godnie żyć, nie? Bo taka jest prawda, nie?
No to po tych, kurde, moich nieudanych tych, w końcu chciałem iść do wojska na ochotnika, no ale tam to na mnie popatrzyli i powiedzieli, panie, tu nikt nie przychodzi na ochotnika, z panem coś jest nie tak, to pana na badanie. No i chuj. Przepraszam chwilę. No i niestety odesłali mnie z kwitkiem. Niestety odesłali mnie z kwitkiem, tam mnie też przyjąć nie chcieli, nie wiem, ręce, nogi mam, a kurwa dali mi E, to jest chyba jak kaleka, nie wiem, <laughs> nie wiem o co tam chodzi, nieważne. <laughs>
Nie wiem, nie znam się, ale ja też w wojsku nie byłem, a mam normalną kategorię, tylko po prostu mój rocznik już się nie łapał.
No, ja mam EJP ewentualnie jako pocisk, nie? <laughs>
<laughs> Dobra, no.
No i...
Ty, dobre to, jak EJP?
EJP, no, kategoria EJP. No i tak, tam stamtąd to mnie wysłali na badania, tam też kiedyś opowiadam swoją historię, tam jest w starym filmie w zeszłym roku. Właśnie jak na tych badaniach byłem, tam też przeżyłem przygodę. No ale po tym jak wyszedłem właśnie po tych badaniach, to sobie mówię, no kurczę, już tyle tu obszukałem wszystkiego, zawsze jakoś dupę kopany, zawsze tu kurde, samo to te dojazdy, wszystko było takie drogie, pamiętam jeszcze bilet miesięczny kupowałem za 100 ileś tam złotych, kurde, przy czym moja wypłata 300 złotych, no to kurde wiesz, no to była masakra. Pojechałem do Opola, pamiętam wtedy i też się zapisałem do firmy do Holandii. No dosłownie, nie wiem, minęło 2 tygodnie jakoś, 2 tygodnie minęło, no i oni do mnie zadzwonili, czy dam radę przyjechać itd. itp. I to była jeszcze taka firma, że busa, oni mieli swoje busy, bus przyjechał normalnie dosłownie po mnie i ja wyjechałem sam, kompletnie sam, nikogo nie znając. No i trafiłem tutaj. No i tak moja przygoda z Holandią się rozpoczęła. Oczywiście od razu po zarobkach zauważyłem, że inaczej się żyje, po tym, że jak idę do sklepu, stać mnie na wszystko, nie patrzę tak jak w Polsce, że o, a tego sobie odmówię, żeby sobie to kupić, nie? To jakoś wchodzę i nie myślę o tym, co, ile kosztuje, tylko biorę to, co na przykład potrzebuję, nie? Tak to wyglądało mnie, no, więc...
Cześć, cześć.
Chwila przerwy. <laughs> No i tak to jest, no. Oprócz tego nie wszyscy wyjeżdżają tylko ze względów zarobkowych. Niektórzy wyjeżdżają po prostu sami dla siebie. Niektórym się na przykład podobają inne widoki, inne kraje, inna temperatura w ogóle. I przede wszystkim ludzie też są inni, bo na przykład tu ludzie są bardziej życzliwi, jak w Polsce mi się wydaje. Nie wiem, przynajmniej ja mam takie odczucia, bo jakoś chodząc tam, to na kogoś się spojrzysz, to ci ewentualnie może co się gapisz, wiesz, wypierdalaj, nie? A tu na kogoś spojrzysz, to ci powie cześć, siema, jak tam i w ogóle, nie? To takie pierwsze rzeczy, które mi się spodobały. No i oprócz tego zarobki, że nie muszę się martwić z miesiąca na miesiąc, z tygodnia na tydzień, co mam do gara włożyć.
Idzie znowu.
Tak to u mnie wygląda, tak wygląda mój wyjazd. I teraz lecimy dalej. Może junior coś powie.
Cześć, zrób teraz pauzę, niech oni przejdą.
Małe cięcie było, bo za nami ludzie chcieli przejść i musieliśmy ich po prostu przepuścić, bo szedł brygadzista i jakiś doktorek będą badać paprykę. A teraz oddajemy głos juniorowi, a on ma swój mikrofon.
No dobrze.
Także Adrian, wypowiedz się też trochę na ten temat, jak możesz.
No dobra, no to słuchajcie, u mnie to krótka historia, bo matka mnie z domu wywaliła i to w sumie na tyle. <laughs> Nie no, żartuję.
Szybko poszło.
<laughs> Żartuję. Nie, słuchajcie, ja pochodzę ze strasznie małego miasteczka. No w sumie to wieś jest. 4 domy na krzyż. Do najbliższego miasta jest jakieś 20 kilometrów i to też jest takie małe miasteczko, gdzie tam może 4 firmy są i parę sklepów i tak dalej. I też nie ma jakoś możliwości, żeby tej pracy załapać dużo. A ja już wyjeżdżam czwarty raz do Holandii, no bo gdzieś tam w Polsce zawsze zaczynałem pracę i zawsze słabe te zarobki były takie, że się aż płakać chciało, a gdzie tu utrzymać rodzinę? To postanowiłem tak po prostu wyjechać za granicę i tak już co roku myślę, że to już ostatni raz, ale co roku wracam, bo po prostu gdzieś tam zjeżdżam pod koniec sezonu, myślę, a teraz zacznę w Polsce pracować, znajdę jakąś pracę i dostanę 2000 wypłaty, a tu masz dwójkę dzieci, kobietę i siebie na utrzymaniu, jeszcze auto do tego, to nie ma możliwości po prostu, żeby to wszystko razem utrzymać. No i tutaj wyjeżdżam, no, zarobki nie są złe, a ja też nie mam jakoś wielce wykształcenia, żeby, nie wiem, w Polsce coś fajnego znaleźć, także tu mi odpowiada praca jako taki zwykły pracownik i co, no w sumie to pasuje, no pieniądze są ok, także
Wiesz, najgorsze jest to, że właśnie nie ma w Polsce, ciężko znaleźć w Polsce miejsce, tak żeby normalnie pracować tak jak tu, zarobić najniższą krajową i sobie żyć.
no jest,
Bo tutaj nawet zarabiając tą najniższą krajową, idzie w stanie się utrzymać, nie będziesz tak dziadował, nie? Jest taki program Biedny dom, bogaty dom.
tak.
Na Polsacie, chyba na Polsat Cafe leci. Ja oglądam tutaj, jest też holenderska wersja na Polsat Cafe. Jest pokazana biedny dom holenderski i bogaty dom holenderski. No to ten biedny w dom Polsce, w Holandii, przepraszam, to oni wcale nie są biedni moim zdaniem, bo oni mają wszystko.
No,
Dom, elegancko dzieci ubrane, a w Polsce jak pokazują biedny dom kontra bogaty, to oni tam nie mają bieżącej wody, nie mają nieraz co jeść, nie starcza im pieniędzy.
tak, tak.
No jest dramat po prostu.
Tak jest. No.
No i szkoda właśnie, że nie ma miejsca dla takich zwykłych, przeciętnych, szarych ludzi jak my, nie? Żeby sobie normalnie, uczciwie pracować i sobie uczciwie żyć, nie? Dlatego jesteśmy zmuszani do emigracji.
No i tyle, no.
Wiesz co, ja nawet myślałem, żeby w Polsce wyprowadzić się z tej wioski do większego miasta i żeby wynająć mieszkanie.
No można, wiesz. Ja się, sorry, ci przerwę, ja się zastanawiałem, co by na przykład było, jakbym w 2007 roku nie wyjechał do Holandii, tylko na przykład do Warszawy. Wynajął sobie pokój i podjął się tam pracy.
Mhm.
Różnie mogło się by potoczyć, no można teraz gdybać.
No tak.
No ale w każdym bądź razie przedstawiliśmy wam naszą historię, jak to wygląda i mam nadzieję, że wam się podobało. Chciałem jeszcze tutaj wspomnieć, że dużo osób nas, bardzo dużo nas osób ogląda. Niektóre filmy mają prawie po 100 tysięcy wyświetleń, za co niezmiernie dziękujemy. I prosimy Was o to, aby osoby, które nie subskrybują naszego kanału, żeby zaczęły go subskrybować, bo czym więcej subskrypcji, my się rozwijamy.
Tak jest.
Wiadomo też, więcej kasy zarobimy, nie ma co ukrywać. No i po prostu, będzie po prostu tylko lepiej.
No tak.
Także jeżeli podoba Wam się nasza robota, moja Adriana i Juniora, to zapraszam do subskrypcji naszego kanału.
Tak jest.
Trzymajcie się, miłego weekendu i widzimy się w następnym odcinku.
Na dole przycisk.
Pozdro, yo!
Yo, mordeczki!
Yo!